Cześć, to Weronika, a dzisiaj Ktoś tu kłamie autorstwa Jenny Blackhurst. Musicie przyznać, że dawno wam nie recenzowałam thrillerów psychologicznych, które oczywiście nadal czytam. Jednakże, jeśli już biorę się za nagrywanie recenzji, wolę wam nagrać fantastykę czy coś w tym stylu, ponieważ uważam, że im mniej Ponieważ uważam, że im mniej się wie o danym thrillerze psychologicznym, tym lepiej. Jednakże dzisiaj robię wyjątek, więc powitajmy ten dawno niewidziany gatunek. W ogóle zauważyliście, że większość książek tego gatunku rozgrywa się w Wielkiej Brytanii? Oczywiście nie wszystkie, ale większość. I zastanawiam się, czemu tak jest. Wychodzi więc na to, że Brytyjczycy mają po prostu większy talent do siania intryg. Dobra, teraz robimy szybki przekrój twórczości autorskiej, gdyż oprócz tej recenzowanej przeze mnie książki napisała jeszcze cztery, przy czym ja przeczytałam dwie. Mianowicie Tak cię straciłam, które było dla mnie tak durne, że chyba nawet nie przeczytałam tego do końca, oraz Te wiedźmy nie płoną, które... Chwila, czy ja powiedziałam Te wiedźmy nie płoną? Chodziło mi oczywiście o Czarownice nie płoną. I w tej książce jestem wielką fanką przypadkowości, ponieważ zostało to rozegrane wręcz świetnie. Więc absolutnie nie wiedziałam, czego się spodziewać po tej książce, biorąc pod uwagę dość dużą rozbieżność, z jaką odebrałam tamte książki, o których przed chwilą mówiłam. Pozostałe dwie książki mam tam gdzieś w swoich planach, jednakże dzisiaj zajmiemy się tym najnowszym dziełem, czyli Ktoś tu kłamie. Poznajmy jednak najpierw środowisko, w którym będziemy się obracać. A tutaj mamy do czynienia z bandą wkurzonych mamusiek. Wiecie, z tego rodzaju kobietami, które przyjaźnią się tylko dlatego, że ich dzieci chodzą razem do szkoły lub bawią się gdzieś tam razem na podwórku. Pozostają również przewrażliwione na punkcie wszystkiego, a zwłaszcza swoich dzieci. I tutaj w skład tej irytującej gromadki wchodzą. I uwaga, teraz będę czytać. Erika, typ takiej najbardziej ogarniętej matki, która bierze się za organizację wszystkich szkolnych imprez, a poza tym robi ona trochę za osiedlowy monitoring. Mary Beth to ta taka najcichsza, która odzywa się dopiero wtedy, gdy ma coś ważnego do powiedzenia. Miranda, najwredniejsza z całego towarzystwa i w dodatku straszna plotkara. W sumie to i tak jej nikt nie lubi, ale z jakiegoś powodu i tak się z nią trzymają. Felicity jest typem matki wiecznie pracującej. Ma ona grafik, w którym cały swój dzień ma zaplanowany niemalże co do minuty. No i Carla, lokalna celebrytka, mająca opinię perfekcyjnej pani domu, Mieszka też w największej, najładniejszej posiadłości. Wszystkie one mieszkają na takim dość luksusowym, zamkniętym osiedlu, na którym w sumie nic się nie dzieje, do momentu organizowanej przez Carlę i jej męża imprezy halloweenowej, na której ginie Erika. Policja niemalże od razu uznaje to za nieszczęśliwy wypadek, no bo wiadomo, alkohol, szpilki i domek na drzewie brzmi niemalże jak idealny przepis na skręcenie sobie karku. No i co? Sprawa zamknięta i można się rozejść. No nie zupełnie, ponieważ mniej więcej rok od tamtych wydarzeń pojawia się podcast pod tytułem Prawda o Erice, którego autor zapowiada, że wyjawi prawdziwe okoliczności śmierci naszej bohaterki oraz publicznie wypierze brudy wszystkich podejrzanych. Nawiasem mówiąc, gdyby coś takiego rzeczywiście się pojawiło, to jako wielka fanka true crime byłaby przeszczęśliwa. I teraz jest właśnie moment na wymienienie swoich ulubionych podcastów kryminalnych. U mnie jest to stanowo kropka com, no bo wiadomo, że Jaśmin to królowa, oraz Justyna Mazur ze swoją serią Piąte nie zabijaj. No i wśród naszych głównych zainteresowanych robi się trochę zamieszanie, ponieważ ich dane zostają publicznie udostępnione, a umówmy się, nikt nie lubi być wiązany ze sprawą morderstwa. Jakby tego było mało, w dniu, w którym podcast zostanie zapowiedziany, zostaje zgłoszone zaginięcie najlepszej przyjaciółki Eriki, czyli Mary Beth. Na tym osiedlu wszyscy już głupieją, a to jeszcze nie koniec rewelacji. Szczerze mówiąc, to mam trochę ambiwalentne uczucia, jeśli chodzi o tę książkę, ponieważ z jednej strony ta intryga miejscami naprawdę mnie wciągnęła, poza tym było tutaj parę niezłych zagrań, jednakże już dawno nie spotkałam tak irytujących bohaterów. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co kierowało autorką, wrzucając nas w krąg wkurzonych mamusiek, ponieważ jest to dla mnie tak irytująca grupa społeczna, że po prostu wywołuje u mnie krwawienie oczu. Chwila, chwila, czy ja nie puszczam tej recenzji w Dzień Matki? Zagranie nie było celowe jak coś, to czysty przypadek. Tak, jestem mistrzynią taktu. Co do osławionego podcastu, to odniosłam wrażenie, że więcej się o nim mówiło, niż on trwał naprawdę. Poza tym odniosłam wrażenie, że tylko jedna kwestia tak naprawdę zaszkodziła głównym bohaterom, no a resztę to się dało spokojnie przeżyć. Jeśli chcecie dobrą książkę z podcastem w tle, to polecam wam raczej yy, Na progu zła autorstwa Louise Candlish. Pokazałabym ją wam, ale aktualnie pożyczyłam ją swojej mamie. A recenzowanej przeze mnie książki to raczej nie polecam.
No i co? Tymczasem to by było na tyle. Aktualnie czytam Las na granicy światów autorstwa wspaniałej Holly Black. A my widzimy się w kolejnej recenzji. Trzymajcie się, na razie!